Właśnie wystartował nowy sezon, w którym dostaliśmy ewolucję do Skeleton Army. W dzisiejszym odcinku otworzymy również nowe skrzynki. Jak to zwyczaj kupimy sobie Diamond Passa, ale zobaczmy, jak działa ta ewolucja. Dobra, ta ewolucja działa, że stawiamy to i jest taki knypek, który jak zginie, to wtedy cała armia jakby zginie. Okej. Wydaje się to dosyć O P. Dobra, a więc kupiliśmy już ten karnecik. Odbieramy shardsy do Skeleton Army. Wlatuje do naszego deku. Taki mamy deck. E, wylatują klepacze. Zobaczymy, jak się sprawdzi. Mam nadzieję, że będzie dobra. Dobra, zacznijmy. Poczekajmy na jego ruch. Zobaczymy, co zrobi. Dobra, dajmy Skeleton Army. I od razu kontratak. Hog Rider. Trzymam Fireballa. Aj. Nic nie dostawił. O, jest! Minionsy, tak. Dobra, obiliśmy trochę. Dobra, dam, damy Royal Ghosta z tej strony. O kurde. Idzie. Co on zrobił? Ej, co on zrobił? Te strzałki były bez sensu. What the hell? O, obija jeszcze mi wieżę, nice. Obił mi wieżę trochę. Teraz damy na to Skeleton Army. Chyba że coś dostawi. Oj, dostawił Sparkiego. Ojej, oj. Robimy tak szybko. Kurde, zatrzymał się Sparky. Ajajaj. Oj, nie, nie, nie. Dobra, zapował będzie. I od razu kontratak, kontratak od razu. Od razu lecimy kontratakiem. Nice. Dobra, tu... Nie! Dał Teslę. Co, co za no-name. Dobra, lecymy, lecymy, lecymy. Dobra, tutaj on też gra Skeleton Army, oby nie miał Evo. Dobra, lecymy. Dobra, mam już ewolucję na Skeleton Army. Ciekawe, że w ogóle będę tą ewolucją grał. Dobra. No co? What the hell? Kurde, nie wiem, jak użyć tej zbytnio ewolucji. I dam... Nie, nie! Tak! Let's go! Co ja zrobiłem? Co tam jest? Ej, dobra. Nie, kurde. Ta Skeleton Army. Kontratak od razu. Ja pierdzielę, no co, co za no-name'ik. Jeszcze pewnie Sparkiego mi zaraz da. Że mi to wszystko zniszczyć. Dobra, jest wieża. Jest wieża, nice. To już jest win, to już jest win, moi drodzy widzowie. Dobra, zobaczmy, co będzie w tej skrzyneczce. Uwaga. Dobra, jest tylko dwa. I gówno. Dobra, lecimy. Dobra, dobra. Odbieramy sobie nowy ten, ten taki tło i uwaga, nowa skrzyneczka. Zobaczymy, co w tej skrzyneczce będzie. Uwaga, nie mów, że się nie podniesie. No nie podniósł się, co to jest za gówno? I uwaga, kurde, sześćset dwadzieścia cztery golda. Ajajaj, ajajaj. O Bożeż, o Bożeż, o Bożeż, nie wiem, co postawić. Rozgadałem się, dobra. Kontrataczek, ajajaj. Jakby to było Evo, to już by miał mocno, mocno. I to będzie chyba po. Ajajaj. Tutaj, żeby dobić. Z drugiej Hog Rider, z jednej Hog Rider, z drugiej ten Barbarians mały jeden. Gówno. Dobra, obiję trochę. Nice. Teraz, nie no, co, co to jest? Ratatatatata. Nie wiem, czy tutaj mi nie zniszczy. Royal Ghost. Pyk. Dobra. Jest. Jest dobra. Nice. Mm, kurde, Ice Wizard. No serio? Serio Ice Wizardzik? Kurde, tam mam powierzy chyba.
Ajajaj. Walona bary baryłka. Hog Rider. Dobra, chyba mu wywaliło neta przez chwilę. Więc to, to na moją korzyść, to na moją korzyść. Aj, Royal Ghost? Nie, kurde. Z tej strony dam. Kurde, już nie dołożę nic. Kurde, jak ja nienawidzę po prostu takich toiletów. Dobra, nie no, co to jest? Dodam Sigmę. Proszę, proszę, czemu? Nice, Barbarian, żeby mi nie zniszczył tej. Nie, nie, dwadzieścia sekund, nie. Zap, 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 proszę, proszę, nie. Fireball, fireball, gdzie jest mój fireball? Nie, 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 nie. Widzowie, smutna wiadomość. Nie udało nam się, kurde, wbić tych milionowych pucharków siedmiu tysięcy. Mam nadzieję, że w kolejnym odcinku to zrobimy. A więc odbierzmy sobie nagrody, które są w karnecie i również odbierzemy sobie tą skrzynkę. Mam nadzieję, że tu coś fajnego będzie. No jak widać, tro, tro, troszeczkę spadłem, co nie? Ni, nic się nie stało, widzowie. To to jest tylko fajna gra, mega deck. Więc co, polećmy sobie. Najpierw odbierzmy te takie słabe nagrody jak gold. W ogóle czy odbierałem tutaj te nagrody dzienne? Ty, dwadzieścia dwa złote. Przecena. Ty, widzowie, what the fridge. O, kupuję, kupujemy. I widzowie, dla was to wszystko, widzowie, jest. Kupujemy tą ofertę. Dobra, widzowie, więc zakupiliśmy tą ofertę. Była, była dosyć tania, więc teraz stać nas na wymaksowanie jakiejś karty. Mm, ciekawe, która to będzie karta. Napiszcie w komentarzach Hog Rider czy Barbarians i zobaczymy, kogo wymaksować. Barbariansy albo Hog Ridera. Napiszcie w komentarzach i na kolejnym odcinku jakimś wymaksujemy to. Więc co, otwórzmy sobie jakąś skrzynkę. Pierw taką luźniutką, jedna gwiazdka, słabiutko. Dobra, lecimy z kolejną. Najpierw te takie luźniutkie skrzyneczki. O, Tesla, nice. O, dwa i goldzik, spoko. Więc o, otwórzmy tą, bo ta jest, ta jest mniejsza. Dobra, gold. Oby była jakaś legenda. Tutaj mamy Minion Horda, spoko. Dart Goblinik, fajnie. Sispus Bisus Bush, e, Flag Machine, Gram, Furnace i... Kurde, nie ma legendy, ajajaj. Znaczy Furnace się mówi, mam to gdzieś. Dobra, teraz odbierzmy sobie tą nagrodę. Proszę, jest, ulepszyło się. Trzy! Mamy trzy gwiazdeczki, widzowie. Uwaga, co nam dropnie i... Bowling. Bowling może być, ale spodziewałem się, że będzie coś fajnego. Tu w ogóle będzie książeczka, którą nie wiem, czy użyję. Może. Nie wiem na co nawet. Dobra, i otwórzmy ostatnią skrzynkę w tym odcinku. To jest ten legendary chest, czy coś takiego. Dobra. Gold. siedemdziesiąt wildcardów commonów. E, dziewiętnaście tych, tych, tych. Dobra, będzie ten e, legendarna karta. Wreszcie. E, wildcardów, dobra. E, tak szczerze, Barbarians, bo zawsze sobie dostanę te dwadzieścia pięć tych. Zawsze coś. Muszkieter. Mm, chyba jednak Royal, no, Royal Recruci. Zapisy raczej. I uwaga, zapisy, będę grał na pewno zapisami, ale uwaga, proszę. Fajna jakaś legenda? Jest! Nice! No i o to chodzi! Tą legendę akurat chciałem. Bandit, fajna legenda. Co? Druga legenda? E, dobra, biorę Rage'a. Czy to będzie champion? Jest champion!
Let's go, let's go, widzowie! Ale kurde gówno, ale gówno, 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 gówno. Widzowie, ja nie wiem, co wybrać, nie wiem, wybiorę Tom. Nie, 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 nie! No nie no! Co to ma być? Co to ma być, no? Co to kur... jest? Ja pierdolę. Dobra, doładuję sobie te rzeczy. Sigma, Sigma boy, Sigma boy, Sigma boy. Jestem dziewczyneczką, która mówi Glorbo fruto drill, lo, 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 lo. A to dam sobie do tego. Common karta. Gdzie jest jakaś common karta? To jest common karta. Ty, to mogę w sumie sobie dać. O, czempiony. Ulepszę. Tak szczerze, opłaca się? Nie wiem, ale ulepszę, bo zawsze czempionik na dwunasty to jest y, naprawdę dobrze. Dobra, tutaj dodam to. I w ogóle chyba będę miał w deku te szkieletonki, więc od razu kupię sobie do nich ulepszenie. Nie wiem, jak, jakie oni mają ulepszenie, bo muszę zobaczyć nawet, bo nie wiem. Dwa i złote mieczyki mają, spoczko. Na pewno ich sobie też poulepszam troszeczkę. I napiszcie, widzowie, do której z tych właśnie mam dodać. No i co, widzowie, mam nadzieję, że odcinek wam się podoba. Ja tutaj podobijam i może na jakimś jednym z kolejnych otworzymy wszystkie te rzeczy i również podobijam trochę karnecik, żeby otworzyć na kolejnym odcinku fajne, fajnie, fajnie dużo karnecików. To co? Mam nadzieję, że wam się podobało. No i co? Elo. Wow, widzowie! Widzowie, patrzcie! Mamy Sigma skrzyneczkę do otwarcia. Otwieramy. trzydzieści siedem tysięcy golda, piętnaście tysięcy... Nie, co? pięć, pięć, piętnaście gemów. Wow. E, te wild karty cztery. Flag Machine, Minion Horde, Goblins, Hill Spirit, Goblin Diminimini, Fire Spirit, Tornado i nie ma legendy, ale jest Tower Princess. A! Ulepszamy princeskę za trzydzieści pięć tysięcy. Powaliło kogoś. Nie mamy dwunasty. Let's go. Elo.